Dziś podpisaliśmy umowę na kwotę dwanaście milionów złotych na kompleksową modernizację i przebudowę ulicy Powstańców.
To jest przedostatnia inwestycja, którą będziemy realizować w obecnej perspektywie unijnej na terenie Chorzowa.
Przebudowie oprócz oczywiście torowiska tramwajowego podlegać będzie nawierzchnia jezdni, e, która będzie asfaltowa. E, Po stronie numerów nieparzystych urządzamy ciąg postojowy na całej długości, począwszy od muzeum czy od ulicy Sobieskiego aż do rynku. Przesuwamy przystanek tramwajowy, który obecnie jest przed ulicą Sobieskiego, patrząc od strony, patrząc w kierunku rynku, i ten przystanek tramwajowy będzie zlokalizowany wzdłuż ogrodzenia kościoła, czyli za ulicą Sobieskiego.
Z uwagi, że jest to ścisła zabudowa miasta, mamy świadomość o problemach związanych chociażby z logistyką, dostawą materiałów. Zaczniemy kopać niebawem zapewne. Pod ziemią różne niespodzianki mogą się zdarzyć. Mamy też tego świadomość i doświadczenia w tym zakresie, także nasze doświadczenie będziemy, będziemy chcieli przełożyć tutaj konkretnie na tą inwestycję.
Ulica będzie całkowicie wyłączona z ruchu na całym odcinku, od, począwszy od ulicy Chrobrego aż do rynku, z dojazdem wyłącznie dla mieszkańców i firm, które korzystają z lokali, do których dostęp odbywa się od ulicy Powstańców.
Wartość inwestycji to dwanaście milionów złotych, z czego my, nasza część miejska to, to mniejsza część, ponieważ większość kosztów ponoszą tramwaje. Na szczęście tramwaje pozyskały na ten cel, jak i na wszystkie inwestycje tramwajowe, które w tej chwili są realizowane w Chorzowie, nie tylko w Chorzowie, dotację unijną. Łączny projekt to osiemset milionów złotych.
Będzie zmodernizowana i unowocześniona cała infrastruktura tramwajowa na terenie Chorzowa w miejscach, gdzie tory tramwajowe wbudowane są w jezdnie. Natomiast pozostają nam jeszcze krótkie odcinki, między innymi to jest ten odcinek też przy hucie, tak zwanych torowisk wydzielonych, które też jeszcze wymagają w bliższym lub dalszym okresie tutaj naszej interwencji i modernizacji.